No gdzieże żeś mnie, panie, wyrzucił? Już tam biegnę. Kolejny! Wal się.
No i lipa.
Hejo, hejo, z tej strony Treyo, witam was w kolejnym odcinku z Paladinsa, jak zawsze z BraVem.
Witam bardzo serdecznie.
Gramy sobie tryb P V E po raz kolejny. <laughs> Jest dzisiaj z nami mister Wojtek, Sen, Sam Sam i Addison. I życzymy wszystkim miłego oglądania. Ale widziałeś, którą mapę pokazywało, a którą mapę nam daje?
No tak, wiem, wiem. Niedopracowane jak zwykle.
Przecież tam pokazywało inną mapę, Rybny Rynek, czy jak to się nazywa? No w sensie, że obrazek był.
No wiem, czaję.
A tutaj nam daje, no tam pisało, że to jest wyspa e, żółwi, ale jednak rysunek był mapy Rybny Rynek. O, i tak sobie pocisnę. Ja, grokiem zagrasz.
No.
Zag- zagrochujesz ich wszystkich.
No, schalkuję ich.
<laughs> Schalkujesz. Jest Hulk, jest impreza. <laughs>
<laughs> Będą jaja.
Będą jaja. Oj, dobrze.
Oj, i po jaja.
No nie idź mi z tymi kotwicami. No przecież można ile razy. Ja już nie wiem czy... Oj. Nie mogę. Po prostu nie mogę. Tyle kotwicą dostaję pomiędzy oczy. To nie wiem.
Szalik to normalnie mistrz kupowania kart dla mnie.
Takie tam. <laughs> No, jestem mistrzem zeskakiwania z konia. Żyj!
Już wiem, dlaczego zlikwidowali agresję.
Mówi, że aż taka lipa?
Że agresję zlikwidowali, bo... Żeby tutaj nie brać na tym trybie.
Nie muszę ich porozwalać, bo nie mogę. Jaki ma koła? No. Nie! Co ty sobie pozwalasz, ty gnojku?
<laughs>
Mm.
That was just what I needed.
Znowu. Lecę, żyjcie tam. No nie.
Ja mam ulta.
Pięknie. Dobra robota, panowie. Naprawdę. Nawet te kurczaki was nie pokonały. Jesteście niepokonani. Bo mnie tam nie było, ja się nie liczę. Ja gdzieś tam biegłem sobie.
<laughs> Ale widziałeś? Wygraliśmy i overtime odpaliło.
No. To są...
Te bugi Paladinsa.
To są bugi-lugi.
Bugi lubi.
Lagi bagi. Hmm.
Pokażmy botom, gdzie raki zimują.
Jak to zabrzmiało? Pokażmy botom. <laughs>
<laughs>
Bo wcześniej, wiecie, to oni nam pokazywali, <laughs> gdzie ta prawdziwa zima jest.
Mam ulta.
Cudownie. Tutaj, tu, tu, tu wbijają, tu, tu, tu. Ja nie mam, bo bym powyrzucał ich tam. Za późno odpaliłem.
Wow! No ja! No przysięgam, kotwicą mnie zabił, nawet ścieżki duchów nie mogę użyć.
Ja, ale wiesz, jak e, ma koło odpalone, mój ult na niego nie działa. On biegnie na mnie.
No to to jest prawda.
On, on biegnie na mnie z ultem, ja cisnę w niego moim i on normalnie nic go nie rusza w ogóle. Ale e, jak ja użyję ulta, on kotwicę wykorzysta i mnie przyciągnie.
Kur...
Mistrzostwo po prostu. Miałem dźwięk, ale nie miałem animacji e, kradzieży tego. U, tarczy. No gdzieże żeś mnie, panie, wyrzucił? Już tam biegnę. Kolejny! Wal się.
Ej, lipa.
Oni mnie wyrzucają z tego, z kółka. Dobrze, przyciągnęli mnie, przyciągnęli overtime. Nie! Kurwa, to odpaliłem. I, i zabili mnie.
Lipa.
Ale mam tego ulta. I więc wiesz, oni zaraz wbijają którędy? Lewą stroną. A Treyo co robi? Wywala wszystkich z mapy. To będzie epickie wydarzenie. <laughs> Zobaczysz, ja ci mówię. Je...
Szalikowi dziewięćdziesiąt pingu i go tepo.
No.
Nie, Addisona wywaliło.
Hmm.
Żegnajmy się z wygraną.
Nie, wygramy to. Zaraz zobacz, wszystkich wywalę z tego z mapy. Wszystkich, co do jednego. Nawet Pipena tam z nimi poleci tym swoim ogonem pięknym.
Bo odpalił ulta i po twoim ulcie.
<laughs> Nie daj mi się nacieszyć tym. Zaraz to zobaczysz. No.
O, odpalił ulta tam.
A oni wbiją jak na złość nie z tej strony. Nie zdążę! Nie no! Wywalać mi stąd z tymi swoimi kotwicami! Ginę, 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 ginę. Idę, idę, idę. Nie! Nie! To wszystko ta jego kotwica. Nie udał mi się mój przepiękny, genialny plan. Tak to nazwę, genialny plan, który się nie udał.
O nie.
Czemu to tak działa?
Mam ulta, ale jakbyś ty miał tarczę.
Daję, daję, daję tarczę. Nie, kur, kura, kura!
Ja!
Co to za piękny lak? Możemy jeszcze to ugrać. Mam ulta. Coś. Coś zalet, coś.
A, ugramy to.
No. Oni idą czy nie? Bo chcę jeszcze wykorzystać...
Idą.
Nie, no chciałem wykorzystać tego ulta jeszcze. Me mecze P V E są jeszcze trudniejsze od zwykłych meczy.
No to prawda, chyba że na casuali trafimy na cheaterów.
<laughs> Ale jak zawsze mamy nadzieję, że wam fajnie się oglądało. To był tryb P V E. Jak zawsze z BraVem i z widzami. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie mnie oraz BraVe'a. Wpadajcie do mnie na kanał i do BraVe'a. O, tutaj coś dostałem, osiemset golda za jakiś... A, wygraj trzy mecze. Więc widzicie, nie wszystkie mecze przegrywamy, tylko coś też wygrywamy.
No i tyle. <laughs>
<laughs> No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska. Pa, pa. O, jeszcze tutaj odpalę. No, pa, pa.